I pani minister,
No schetynówki i orliki nie są środkami Unii Europejskiej.
oczywiście, że nie są. I dlatego państwo stwórzcie takie kryteria, żeby były jasne. Żebym ja wiedział, że jeżeli u mnie urzędnik, jeżeli wniosek nie przejdzie, to ja mogę urzędnika rozliczyć. A nigdy nie wiem, czy to była wina urzędnika, czy subiektywna ocena oceniającego. I mam tego dokładne przykłady. Sprawa, proszę Państwa, nakładania obowiązków na samorządy. Służba zdrowia, o czym było głośno ostatnio w Gostyninie. Przecież Państwo odpowiadają za służbę zdrowia i minister zdrowia jest z Państwa opcji. A od 4 lat nie zmieniła się wielkość punktu za 51 zł.
A kto jest organem założycielskim, przepraszam, jednostki, o której pan mówi?
Pani minister, ale organ założycielski pieniądze dostaje z NFZ.
Ale proszę powiedzieć, kto jest organem założycielskim.
Powiat. I powiat sobie z tym będzie radził, pani minister, tylko wy powinniście zmienić wielkość punktu, nie uchwalać takiej ustawy o lecznictwie, jak uchwaliliście, bo to jest dobijanie powiatów i w tej chwili nas się zmusza do przekształceń i efekt tego będzie za kilka lat, kiedy szpitale zaczną upadać, bo one w tej chwili nie upadają, ale już jak będą spółkami prawa handlowego, to już nie będzie zmiłuj się. I
Ale Polski nie upada, proszę pana, zmienił formę prawną i wyszedł z długu. Ja przepraszam pana bardzo, panie starosto, ale ja siedzimy i słuchamy pana przemówienia, z którego 3/4 jest nieprawdą.
pani minister, szpital...
Ale my naprawdę wiemy, czym się zajmujemy. Naprawdę wiemy, czym się zajmujemy.
Czy pani minister myśli, że ja nie wiem, czym się zajmuję?
Pan nie, skoro pan nie umie rozwiązywać sytuacji w powiecie.
No, przykro mi, ale to się państwo zajmujecie, naprawdę.
Pani minister, ja powiem pani przykład. My poręczyliśmy bardzo duży kredyt szpitalowi. Gdybyśmy tego kredytu nie poręczyli, tylko udzielili szpitalowi, to dzisiaj moglibyśmy liczyć na dotację. A tak to nie możemy liczyć. A tak to nie możemy.
To ma też złych decyzji podejmujecie, tak? Złe decyzje
No
Żeście się nie rozpatrzyli po prostu w tym.
podejmujecie, bo to nie wy jesteście winni.
Dlatego tak się stało.
Nie, nie, proszę pana, to
Błąd
Chyba tak, skoro nie umiecie podejmować decyzji.
zupełnie nie jest tak. Na samorządy zrzuca się dużo zadań, a samorządy nie zawsze
Błąd człowieka.
Ale po to chyba są, nie narzekania.
mogą sobie poradzić, bo nie idą w ślad za tym pieniądze.
Błąd urzędnika.
Nie idą w ślad za tym pieniądze. Powiat nie ma praktycznie żadnych dochodów własnych poza sprzedażą tablic rejestracyjnych. Jak jest dużo samochodów sprowadzanych z zagranicy, dużo się rejestruje, dochód duży.
jakoś zarządzanie jeszcze.
Jak nie, to jest mało.
A urzędników ilu pan ma, panie starosto?
Pani minister, gdybym podszedł do urzędników, to podejrzewam, że mam najskromniejszy urząd albo w województwie, albo w Polsce.
Ale to nie można na kogoś chyba rozwiązać winę swoje,
Panie starosto, ja zadam panu jedno pytanie.
Znaczy ja powiem tak, ja wykorzystuję panią minister i pana wojewodę do tego, żeby zaznaczyć, gdzie widzimy problemy.
Pan jest niekompetentny do tego
Się niekoniecznie zgadzamy, że są.
A Państwo mogą się nie zgodzić z tym.
Tak, pan
Oczywiście. No. Dziękuję bardzo.
Mamy problem kolejek do niektórych specjalistów, zwłaszcza w dużych miastach, mniej na obszarach wiejskich. Generalnie w tej dziedzinie mamy sporą poprawę. Ja nie mówię, że wszystko funkcjonuje dobrze. Jest wiele punktowych problemów. Ja odwiedzałem nie tak dawno szpital powiatowy w Gostyninie. Znam sytuację tego szpitala i wiem, jakie Państwo macie problemy. Mówiliśmy się z panem starostą, nie z panem, tylko z panem starostą głównym i będziemy pomagać Państwu rozwiązać te problemy. Bardzo proszę o ewentualnie jeszcze dalsze pytania do nas.
Można? Ja mam tutaj do pana pytanie, jakiego to rodzaju będzie pomoc, jeżeli chodzi o szpital?
Umówiliśmy się z panem starostą, że pan starosta przygotuje propozycję dla mnie i spotkamy się po wyborach i ustalimy, w jakim obszarze ta współpraca jest potrzebna. Ja widziałem ten szpital. Przeszedłem ten szpital na pierwszym, na drugim piętrze, te bardzo długie budynki, przepięknie położony w lesie. Rozmawialiśmy o tym, że ten szpital powinien ewoluować w kierunku szpitala, w którym rozwija się i wspiera przede wszystkim oddziały rehabilitacyjne, bo powinien w tym kierunku ten szpital się zmieniać. Będę szukał wsparcia właśnie dla takiego kierunku rozwoju tego szpitala, bo on był z tą myślą budowany jako obiekt sanatoryjny. Tam są te wielkie galerie otwarte do wypoczynku, do odpoczynku. I to jest ten kierunek szpitala, który powinien być w tym szpitalu powiatowym państwa rozwijany. I będę rozmawiał w tej sprawie z panią Misińską, tylko chciałbym dostać też jakieś bardziej konkretne propozycje od pana starosty.
Krzysztof Osmański, jestem dyrektorem ekonomiczno-administracyjnym szpitala w Gostyninie Kruku. Czuję się wywołany do tablicy, więc, że tak powiem, chciałbym kilka słów na temat szpitala, tego, o którym właśnie pan wojewoda raczył przed chwilą wspomnieć, powiedzieć. Proszę Państwa, zmiana dyrekcji, która nastąpiła w maju tego roku, spowodowała szereg działań, które podjęliśmy, ażeby ten szpital w jakiś sposób uzdrowić. Nie będę już oczywiście mówił o rzeczach oczywistych, jak te zaszłości historyczne, miejsce usytuowania szpitala, prawda, w bezpośredniej okolicy Jeziora Białego, miejscowości Lucień pachnącej rybą smażoną, prawda, i agroturystyką. Więc jest to perła, ten szpital jest dla nas perłą, którą po prostu trzeba pielęgnować i trzeba doprowadzić do takiego stanu, żeby był w pełni wydolny, pozbył się swoich problemów. A jedyne problemy, jakie ma w tej chwili, to są jego finanse, prawda? No i żeby on mógł w dalszym ciągu funkcjonować. Proszę Państwa, nie mnie oceniać przeszłość pod kątem zarządzania tym szpitalem. Zostaliśmy jako nowa dyrekcja powołani do tego, żeby Tworzyć tą przyszłość tego szpitala i na bieżąco sprawować takie w nim rządy, żeby on był w pełni funkcjonalny, wydajny dla pacjenta, prawda, i dla naszych pracowników. Jest to, przypomnę, jest to największy pracodawca w powiecie, który no, zatrudnia ponad 400 osób w tej chwili. Proszę Państwa, kiedy w maju objęliśmy stanowiska, ponieważ została wymieniona dyrekcja, my z dyrektorem naczelnym tego samego dnia żeśmy zasiedli przy swoich gabinetach, zobaczyliśmy, jak dużo w tym szpitalu jest do zrobienia. I proszę Państwa, w przeciągu 4 miesięcy to, co zrobiliśmy, uważamy, że zrobiliśmy bardzo dużo.
Ewidentnie zadłużono szpital za poprzedniej dyrekcji, bo to były naprawdę niedociągnięcia i to bardzo duże.
Proszę panią, ludziom trzeba wytłumaczyć. Albo jest to urząd pracy, albo jest to miejsce leczenia ludzi. I trzeba ludziom powiedzieć, albo będziecie się leczyli w tym szpitalu, albo nie będziecie mieli pomocy medycznej, bo ten szpital upadnie. Ludzie są rozsądni, to rozumieją, tylko pytanie, jak się to ludziom tłumaczy. Dlatego zasadne było na przykład pytanie, ile idzie na pensję? No, także proszę zrozumieć, ludzie naprawdę nie są bezmyślni. Jeżeli władza się cofa przed wytłumaczeniem swojej polityki, to znaczy, że nie rozumie, że ludzie są rozumni. Ludzie są rozumni, tylko ludziom trzeba wytłumaczyć, że jeżeli będą mieli w recepcji pięć osób białego personelu, które w ogóle nie uczestniczy w procesie leczenia, wyłącznie się zajmuje rejestracją chorych, to oznacza, że ileś osób będzie mniej przyjętych u lekarza, bo nie ma pieniędzy. To jest proste jak drut. Tego od was państwo oczekują, żeby ludzie byli zdrowi.
Ale tutaj pani, ja naprawdę w 100% i brawa naprawdę gorące dla pani minister za te słowa. Bardzo się cieszę, że one padły, ale powracam do tej pikiety i na przykład obarcza się nasz tutaj, gdzie naprawdę determinacja wicestarosty jest ogromna, żeby ratować ten szpital, ale nam się zarzuca jako radnym, że my tutaj, nie wiem, do upadku chcemy doprowadzić, chcemy zwalniać ludzi, chcemy po prostu niszczyć, zabierać pensje, co jest naprawdę nieprawdą. Ale to, co pani minister powiedziała, tłumaczy się to ludziom, oni tego nie rozumieją i uważają, że my chcemy wielką krzywdę im wyrządzić, co jest naprawdę no w ogóle nie do pomyślenia. Ale to, co pani minister właśnie powiedziała, czyli co trzeba zrobić? Ewentualnie albo obniżyć pensję, albo zwolnić ludzi, żeby zrównoważyć budżet, bo innego wyjścia ja nie widzę. Ale to, co pani minister właśnie powiedziała, powiedziałam to dobitniej.
A może
No, Andrzej Adamski, Ekspres Płocki.
Prawda?
Chciałem <laughs> to samo pytanie zadać tutaj wiceprzewodnicząca Rady. Czy pani minister może to potwierdzić, że pracownikom należy obniżyć pensję i, jak dobrze zrozumiałem, ograniczyć, tak, personel? Dziękuję.
Proszę pana, szpital jest do leczenia ludzi. Szpital jest do leczenia ludzi. Jeżeli pan by był ciężko chory i potrzebował być leczony, proszę mi powiedzieć, jeśli pan byłby chory i panu by powiedziano, nie ma na tą kurację, bo my musimy 400 osobom pensję zapłacić. Proszę pana, no przecież na litość Boga, no jest jakieś wartościowanie. To trzeba się zastanowić w takim razie, jak rozwiązać ten problem zatrudnienia, a jeżeli pan ma problem, czy uratować komuś życie, czy myśleć o tym, jak utrzymać ludzi, którzy dostają pensję i nie mają co robić? No panie redaktorze, no ja jestem zdziwiona. Moim zdaniem, proszę pana, w szpitalu się ma leczyć ludzi. Jeżeli szpital ma długi, dlatego że jest za dużo zatrudnionych ludzi, to znaczy, że nie spełnia swoich funkcji. W związku z tym zatrudnienie musi być takie, żeby a. Ludzie mieli podstawową opiekę i mogli być bezpieczni w szpitalu, żeby szpital wydawał jak najwięcej pieniędzy na leczenie, jak najmniej na pensję. I trzecia rzecz, w jaki sposób rozwiązać problem tego, że ileś osób zostanie bez pracy. Trzeba pomyśleć. Ja uważam, że istnieje szereg rozwiązań, które pomogą ludziom znaleźć pracę. Proszę pana, pielęgniarki mają usługi prywatne. Tak jest i trzeba to rozwiązać, bo inaczej jedni nie będą zarabiali do końca tyle, ile by chcieli. Na dokładkę uważam, że nie jest dobrze, jeżeli ktoś bierze pensję i pracuje na pół gwizdka, bo to jest demoralizujące, a z drugiej strony ludzie muszą mieć opiekę. Dla mnie nie ma wątpliwości, bo dla mnie życie i zdrowie człowieka jest ponad wszystko. Tyle.
Jeśli minister pozwoli, to jeszcze jedną rzecz bym dopowiedział, panie starosto, bo może dobrze, że ta sprawa szpitala tutaj wyszła.
Pani wojewodo, jedno słowo tylko.
Bo proszę państwa, trzeba sobie jasno powiedzieć to, co powiedziała, nie może przewoźnik komunikacji samochodowej być firmą, za którą bierze odpowiedzialność starostwo powiatowe po to, żeby zapewnić zatrudnienie jej pracownikom. Celem działalności przewoźnika jest przewozić pasażerów. Jeżeli zatrudnienie uniemożliwia realizowanie tego zadania, to też trzeba to zmniejszyć. Mówię nieprzypadkowo o PKS-ie, bo PKS gostyniński przy moim zdumieniu został przejęty przez powiat i powiat dzisiaj nie robi tego, co należy zrobić, żeby uzdrowić sytuację finansową tego PKS-u. Tylko z własnego budżetu, którego coraz bardziej brakuje, dokłada pieniądze do funkcjonowania nierentownego PKS-u, bojąc się podjąć odpowiedzialne decyzje, które pewnie podjąłby inwestor prywatny, gdyby PKS gostyniński został sprywatyzowany razem z wszystkimi PKS-ami w województwie mazowieckim. Powiat wziął za ten PKS odpowiedzialność. I teraz, jeżeli tak się będzie prowadziło działalność powiatu, to powiat za chwilę też zbankrutuje i nie będzie ani budował dróg, ani realizował swoich zadań. Warto o tym mówić. I ja chciałbym, żeby pan starosta odebrał wypowiedzi pani minister i moją w tej chwili jako wsparcie, bo mówimy to publicznie i musi w końcu przyjść moment trudny, trudny, ja sobie zdaję sprawę, w którym trzeba mieć odwagę podjęcia także trudnych decyzji, bo jednym z podstawowych błędów konstrukcji powiatu jest w moim przekonaniu to, że powiaty, którym przekazano szpitale, często są zakładnikiem tego szpitala i jego sytuacji finansowej. Ja się czasami nie dziwię, że Rada Powiatu i starosta powiatowy nie ma odwagi podjąć trudnych decyzji dotyczących szpitala, ale koniecznych, żeby uzdrowić jego sytuację finansową, no bo to jest największy pracodawca w powiecie. Od tego zależą głosy w wyborach. Można stracić głos tych 400 pracowników szpitala, ale ja myślę, że jakby otwarcie postawić sprawę, to tych 400 pracowników szpitala zrozumie, że za chwilę wszystkich 400 może stracić pracę.
Panie wojewodo, teraz nie żałuję, że to przyszedłem, bo takiego wsparcia od pani minister nigdy bym się nie spodziewał. To jest bardzo duże wsparcie powiedziane jasno, jak co. Tylko pani minister, my to robimy. Ja wczoraj byłem w Kozienicach. No wojewoda zapewne zna szpital. Cały dzień tam spędziłem. Tam ostatnio, szczególnie tam była przykra sytuacja, tam jest zagęszczeny szpital i radomski. Pamiętamy, jak było zamykanie szpitala, wywożenie, tym, tak jak tutaj.
Tak jak tutaj, przecież w powiecie gostyńskim nie jesteście jedynym szpitalem.
Tam zwolniono 103 osoby. 103 osoby. Protesty były nieporównywalnie większe niż u nas. Tylko pani minister, na pikiecie w piątek pielęgniarki żądały utrzymania miejsc pracy i podwyżek. I podwyżek. I my tłumaczymy, co należy zrobić, jak należy zrobić. Tylko właśnie, tak jak powiedział to Prezes banku Belka gdzieś tu obsiada. Każda reforma bez bólu nie jest. Czym większe reformy, większy ból.
Tak, panie starosto, przepraszam bardzo, że się wtrącę.
Panie Piotrze, jeszcze jedno słowo tylko odnośnie PKS-u. Ja powiem tak. Minister sobie z naszymi związkowcami z PKS-u nie mógł poradzić. Zadłużenie, gdy my przyjęliśmy 1 000 000 złotych, ten mały PKS. I akurat ja i tutaj koleżanka byliśmy przeciwni, żeby to przejmować, tak jak burmistrz nie chciał przyjąć, bo nie, samorząd nie jest o to, że działalność prowadzi.
Tak? Ale poprzedni starosta bardzo chciał, no przecież ja pamiętam, mnie nawet prosił o wsparcie.
Panie minister, przejęliśmy i dzisiaj ten PKS już jest załatwiony.
Naprawdę, tak.
Zwolnionych zostało 30% załogi i mieliśmy determinację i trudno. I ci ludzie zwolnieni mają dzisiaj do związkowców pretensje, bo otrzymali takie odprawy, jakie wymaga kodeks. A prywatny przewoźnik, który chciał kupić, chciał im dać dwuletnie odprawy, jak ludzie zwolnieni. I oni dzisiaj nie do nas mają pretensje, tylko do tych związkowców. Ale PKS już jest załatwiony, firma istnieje, my jeden problem mamy.
No to bardzo dobrze.
Jak się dogadamy z panem burmistrzem, nie będzie problemu PKS.
I nie ma połączenia z Turkiem. I nie ma.